Między nami po ulicy, pojedynczo i grupkami Snują się okularnicy ze skryptami I z książkami, z notatkami, z papierami kompleksami I te te, i te de. I te, te, i te, de, i te de. Mają odmrożone, nosi szalik oturzone, schodnie mają zeszłoroczne, miniem roczne. Takim dzieckiem się nie zajmie, tylko myśli o Einstein.